Zobaczymy.
No, to może być Evil też, więc może być za dużo neutrali nawet.
Crewmate.
Zabijają się wzajemnie i tyle, albo wszyscy zginiemy w pierwszej rundzie.
O. Ja pierdolę! Jebany Mangetsu, no nie go chuj!
Nie mogę znaleźć bomby, czekaj teraz.
Znowu neutral. Ale gówno. No dobra, no trzeba szukać, nie? Wielki ej. Cofnął się czas. Ciało Janiny na wencie przy kamerach.
Niedobrze.
Idę pomóc Blaszce, więc zaraz będę.
Na pewno nie zrobił tego tajemniczy, bo jest ze mną w specimenie.
Nie zrobiłem też tego ja.
Kamilqek, nie lawek.
Co, o co chodzi?
Nie. Ktoś jeszcze tam był z
Aha. AB, ale tak nie działa.
Nie, to nie AB, bo on dopiero dobiegał, a jest wielki i powolny.
AB ogromny zabijaka, nazywany miażdżycielem marzeń.
Nie miał jak. Ja go wyprzedziłem.
Jestem niedaleko elektryka.
Moi drodzy, chciałem coś powiedzieć.
Wygodnie. No dobra,
Bladii ze starym na plecach skakał po wentach, ale się jednak rozmyślił.
Dlatego zostawił przy wencie Janinę biednego, nieźle.
No nieźle.
Musiałeś go przez te wenty szorować to ciało, ty.
No,
to niehigieniczne strasznie, ktoś później wskoczy do tego wenta i się upierdoli.
No, żałosne.
Ale
nie, zostawcie Bladiego, bo jest jesterem.
I od razu ginie w pierwszej.
Obliczalne jest to żałosne, żałosne.
Straszne. Ja poprzedniej specjalnie Janiny na początku nie zabiłem.
Generalnie skipujemy to.
Ja skipuję.
Jest impostorem. Żałosne, tyle mam do powiedzenia. Ja skipuję to.
Dobra, no, rzeczywiście był chyba egze.
O, no i co?
No ale rzeczywiście był chyba egze, bo został zestrzelony.
Mi się wydaje, że to dwa impostorzy głosowali.
Bardzo możliwe.
<clears throat> Ej, ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek grałem Time Lordem, nie?
No, mam na razie zablokowane, nie? Okej, poczekam tu. 3, 2, 1. Dobra, nie idę tam, bo tam mnie zabiją.
Ja pierdolę, że akurat ja znalazłem. Dobra, szybkie info i ZW. Pod wyjściem z laba, pod wyjściem z laba.
No, ja wiem, ja wiem. Niestety z przykrością stwierdzić muszę, że Bladii jednak jest impostorem.
Dlaczego tak uważasz, AB? Przepraszam bardzo.
To nie mógł być Bladii.
Jestem
Przecież ja teraz światło naprawiałem.
Bladii nie jest impostorem.
No, ja teraz światło naprawiałem.
Dzięki za follow.
Może być neutralką
Ja teraz światła naprawiałem, AB.
No, czekałeś tam na ofiarę.
dobrze,
No to, przepraszam bardzo, AB, ale...
Ej,
No przecież obliczalny podobno był Exe na Bladim, a tak
Ale podniosłeś rolę od niego, odniosłeś rolę i...
Nie, to jest bardzo dziwne.
podczas spotkania podniosłem rolę.
To jest bardzo dziwne, ponieważ AB, po pierwsze, nie mam pojęcia, na jakiej podstawie stwierdzasz, że to jestem ja. To jest raz. Dwa, zgaszone światło.
No,
ja kompletnie nic nie widziałem, nawet nie wiem, gdzie jest ciało.
A ja widziałem, Bladii, widziałem. Ciało jest pod laboratorium.
No to na to wychodzi, No to AB prawdopodobnie zajebał.
Kamilek, gdzie jest ciało?
AB, ale to czemu nie zgłosiłeś tego ciała, AB?
No, zgadnij.
Laboratorium niżej.
No.
Ej, na kogo mam zagłosować?
No dlatego, że masz osobę
Dlatego, że poszedłem do ciebie naprawić światło.
Nie, no to jest AB w takim razie. To jest AB.
Dobra.
Nie, to jest Bladii.
Głosuję na AB'ego, ponieważ idę do
Jestem potężnym AB, jak miałem tam zajebać? Na Bladiego, to jest Bladii. Obliczalny pewnie pozytywną rolą.
zajebałeś
I po prostu wiedziałem, Medium!
Ja pierdolę.
Greeeno pokazał mi Bladiego, no kurwa mać, no!
Czyli Bladii.
Ja nie mogę, no.
AB zajmuje medium.
Biedny, olbrzymi AB.
Czyżby to ten słynny skip na AB był odgrywany?
Nie, po prostu skip na spoceńcach.
Coś w tym jest.
4, 3, 2, 1. Go.
Dobra, musiałem to zgłosić.
Mangetsu mnie zajebał,
Mangetsu mnie zajebał. Tak, mnie też zajebał, Mangetsu.
Tak.
No.
To ilu was zajebał?
To, ej, prawda, też to chyba widziałem, bo ty się generalnie widziałem, jak widziałem, jak
osoby uratowałem.
jest
Kuboksa ktoś odwala.
Bloody, ty
Nie jest czysty, bo mnie właśnie Timelord wskrzesił i on mnie zajebał.
Tak?
Nie, nie.
Timelord cię wskrzesił?
Tak, Timelord mnie
Generalnie ja widziałem Kubox, bo ty zostałeś w górnej dekontaminacji odwalony.
No właśnie, generalnie chciałem powiedzieć Bladii, że były światła i nie mogłeś mnie widzieć. I to się pokrywało z AB, ale byłem z Kubsonem I biegliśmy, ja zginąłem i mnie od razu wskrzesiło.
Dobra, to co, Mangetsu?
To jest
No to Mangetsu, Mangetsu.
Mi się wydaje, że jeśli Junior mówi na mnie, to raczej to jest Junior.
I Mangetsu,
tak samo bronił AB'ego w poprzedniej rundzie, a to był AB.
Mnie zabił przez drzwi, czyli to musiała być chyba bomba.
Nie, mi się wydaje, że to nie bomba.
Dobra, to Mangetsu.
Bardzo możliwe, ale pamiętajcie, że też
on jest tym Wizardem, czy tam Warlockiem.
A,
Mangetsu jest impostorem, tak?
Tak, jest Warlockiem najprawdopodobniej. No.
Okej.
I idąc tą logiką Bladii jest drugim, tak?
Przyjaciele.
Pewnie tak.
Nie jestem duży, ja nie zabiłem teraz Kuboksa.
Chciałem wam powiedzieć,
znaczy, nie zabił mnie Bladii, tylko mówię, że ja miałem.
Czekajcie, bo zostało 10 sekund. Zostało 10 sekund.
No, AB Imo był clear, nie?
Że niestety chciałem się z wami pożegnać i niestety nie wygłosujecie mnie, odejdę sam.
No, czyli był jednak.
Bladii.
No i dobra, no.
To Bladii.
Proszę mnie nie wygłosowywać. Przecież widziałem ten. Proszę mnie nie wygłosowywać.
Nie, no spokojnie, na razie.
Najpierw jakieś dowody muszą być.
Dowody ja nie znaję.
O matko bosko, ile tu się dzieje, masakra.
Ja dzisiaj spokojnie.
Dobra, chwilę poczekamy. Teraz. Kurwa, za długo chyba czekałem.
kaopej? O co chodzi?
Bladii zabił. Po prostu.
No i w sumie już jesteś...
No to
Ale ja stałem, ja to widziałem.
Zupełnie szczerze.
Bladii zabił.
Znaczy, nie wiem, czy cię tam widziałem szczerze, ale Bladii po prostu zabił przy mnie.
Na serio?
No tak.
Ja pierdolę, kaopej, naprawdę? Dlaczego?
Co?
Szkoda gadać.
<laughs> O co chodzi?
Szkoda gadać.
Nie gadaj, że on jest drugi.
Nie,
Nie, K jest czysty.
Nie, po prostu
Nie, ja dosłownie stałem, chodziłem, żeby zobaczyć, czy nie zabije i zabił.
Kaopej, po pierwsze, to tak.
Ale on się spalił w sumie już któryś raz, nie?
Dobra, nie mam żadnych
Nie, no jakby jedna osoba mówiła, ale to jest już czwarta, nie?
No.
Dobra, głosujmy na Bladiego.
By Jester.
Nie.
Lum. Okej. Kurwa, ja bym musiał taski porobić, nie?
Teraz. A już nie mam. Skończyło się timelordowanie. Ja.
Uff! Udało się, dzięki chłopaki, uratowaliście mi życie. Kaopej jest zły ogólnie.
Okej.
O.
Ja?
I Doknes jest drugim, właśnie wpierdoliłem makowca, był bardzo smaczny, dziękuję.
No.
Doknes i kaopej to są czerwoni.
Doknes może wyjść szczerze, no. Ja
Dobra, to...
Ej, ale A to nie jest tak, że ja i kaopej widzieliśmy, jak bladii zabijał i my
Doknes i kaopej. To nie ma znaczenia.
Sprzedaliście go, no dobra.
Też był. Sprzedaliście go, bo on też ma go na czerwono.
Chcesz
Kaopej i Doknes są czerwoni, jestem 60, dziękuję, możecie mnie
No to go, to go.
Dlatego bladii się tak zdziwił, jak kaopej go sprzedał.
Nie, ej, czekaj, stop, stop!
No.
No.
Ja głosuję na Juniora, bo czemu Junior nagle dwie osoby chce wywalać?
No możesz Bo jestem 60.
Ja nic nie zrobiłem, Junior.
Ale to nie ma znaczenia, ja jestem 60, wiesz jak
Totalnie nic.
Jesteś...
działa, jak działa 60? Jak
Widziałeś...
To jest prawda, to może być prawda.
To pokazujecie mi się na czerwono.
Dobra.
Więc
Kogo najpierw?
Szczere pytanie, doknes, czy miałeś strzałkę na Juniora?
Co miałem?
Strzałeczkę taką na Juniora.
To kogo najpierw?
Podczas gry.
kaopej od razu poleciał.
Dobra, kaopej go.
No.
Nie wiesz?
Dobra, Ja głosuję na Juniora.
Czemu nie?
Nie, no mówię wam, że to jest kaopej i doknes.
Nie wiem, jak go mam przekrzyczeć, skoro ty
Głosujcie na Kopeja.
Kopeja.
sobie może być jakąś rangę skądś, ale mówię wam, zagłosujmy na Juniora po prostu.
Ja dosłownie nikogo nie
On wie, że ja gram pierwszy raz i pewnie chce zdobyć swoją przewagę nade mną.
To nie ma znaczenia, Doknes.
no wiem, To level 5 coś dużo mówi.
Nie, to nie ma znaczenia.
O proszę,
mamy prosekutora, znaczy prosekutora chyba w takim razie.
No to zobaczmy, czy zginie.
I proponuję od razu zrobić out drugiej osoby.
Ej, a snitch nie działa tak, że wszystkim się powinni podświetlić teraz na czerwono? <clears throat> Ej, dobra, ja mam tylko jedno pytanko najpierw, bo
Zaraz, zaraz jak zobaczymy, czy ktoś zginął.
Czy Czy Snitch nie powinien działać tak, że wszystkim nam się podświetlają na czerwono impostorzy?
O. Nie.
A, okej.
Nie, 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 nie.
Dobra, to sorry, to jestem zjebany.
Tak, tak powinien działać, no.
Ej, ale mi dalej coś tu śmierdzi, jeżeli chodzi o tego Juniora. W sensie on bardzo walił na KOP, który moim zdaniem jest czysty, jakby to był jakiś egze.
Ja biegam za wszystkimi dosłownie
Ale
Plus KOP chciał wywalić tego, chciał wywalić
nikomu krzywdy nie zrobiłem.
No ale
Bladiego, który był impostorem.
No tak.
Widziałeś, jak się Blady zdziwił, jak on mu powiedział to?
Ale zobacz, słuchaj, powiem ci tak, dlaczego jeszcze żyjemy? I dlaczego KOP żyje? Ponieważ jestem prosekutorem i wiedziałem, że Doknes faktycznie jest impostorem, <laughs> bo się zdradził w głupi sposób.
No Doknes tak.
Natomiast KOP jestem przekonany, że jest czysty, bo się skanował.
A ja bym...
No, ale to jeżeli
Więc ja jestem zdania, że Junior jest executionerem i jeżeli wywalimy KOP, to ta gra się skończy zwycięstwem Juniora.
No dobra, a kogo proponujesz?
To w tak Sposób, że nie dam mu tego zwycięstwa, sorry.
A to nie możemy, Ej, a nie możemy po prostu wyjebać Juniora, a potem Kaopeja?
Ja bym powiedział, że to jest kamilqek.
No możemy.
Bez sensu, bez sensu.
No to zrób. Czemu?
Go.
Okej.
No to Kaopeja teraz, nie?
Ktoś widział, co się z tajemniczym mogło stać?
Panowie, to nie jest KOP.
Ja stałem na początku cały czas długo, bo gadałem se z czatem.
No dobra, to kto według was?
To jest KOP.
No ale był ten.
Bo kurwa, może legjon bez kitu?
To nie jest KOP.
Ja nie, ja nie.
Skanował się, musiałby się przemienić.
No ale to jak masz jakąś rolę, to sklejmuj, no.
może być wampirem.
Tego nie wyjebiemy.
No przecież wywaliłem Doknesa prosekutorem, no mówię ci, że jest czysty. KOP.
No ale to czemu w takim razie...
Dobra, teoretycznie to nawet... No nie, w sumie nie wiem, jebać.
Ja też właśnie nie wiem, który.
No nie, no, nie,
ale no czekaj, plus jakby No teraz padł fraga, Kao był ze mną, no to jak miał kurwa Kao zabić?
Siema, siema.
Nie, nie.
No Tak, byłem z Nexem.
Mi się wydaje, że Nexe tu coś kręci też.
No właśnie coś dziwnie, dziwnie.
Kurwa. Z prawej strony był tylko tajemniczy i nie wiedzieliśmy, gdzie jest
A, dobra, ja wiem, o co chodzi. Nexe po prostu ma GA na Kopeju w takim razie.
Totalnie nie mam GA na nim. Ej, ale
No totalnie masz GA na nim. No, że musi cię chronić i może pozwolić.
Co to jest
Ej, oni mogą być loversami przecież!
Dobra, jak
On może być, dawajcie Kaopej, dawajcie Kaopej,
Sprawdzam, czy Nexe ma GA, sprawdzam, czy Nexe ma GA.
Nie, nie
Nexe miał GA, Nexe miał GA, Nexe...
What the fuck?
Ja pierdolę, oni są loversami!
Nie mam GA.
Nie ma GA, bo są loversami, on ma prosekitora. Przejebaliśmy. Ech. Ja pierdolę. Jak dzionek mija? Dobrze, dobrze. On, kurwa, KOP sprzedał Bladiego, bo jest loversem z Nexe pewnie. Ja pierdolę. No tak. No mówiłem, kurwa!
Że wy to ugraliście.
Ej, ale ja
Niesamowite.
Wow.
A najlepsze jest to...
Vigilante wam ugrał.
Ej, ale wiecie co?
Poczekaj, mogę coś powiedzieć?
Ale najlepsze jest to-
Ja bardzo potrzebuję coś powiedzieć. Poczekajcie, poczekajcie.
Nikt się nie zorientował, że dostałem blackmaila.
Proszę. Proszę, dajcie mi coś powiedzieć.
Niech powie Solenizant, no.
Proszę. Ej, Bloody. Nexe mi napisał na czacie tak. Musimy to wygrać miłością we dwójkę, ty i ja. I ja pomyślałem tak, aha, czyli muszę wszystkich impostorów też wyjebać.
Ale wiecie, że ja tak mówię, zabijam przy Kopeju, mówię, dobra, idź zabij tego drugiego, on zgłaszaj, Bladi zabił.
Ej, a ja mam pytanie.
Ja mówię,
No ja mówiłem od razu!
No,
No Bladi, tak, widziałem, to Bladi zabił.
Ej, pierwsze-
Nie wiem, zatkało mnie.
Kurwa, pierwsze co powiedziałem, to że KOP jest drugim, dlatego się Bladi zdziwił. No tak, ale to właściwie nie miało żadnego znaczenia, nie? Czy dostał blackmaila, czy nie. To nie miało żadnego znaczenia w tym momencie w sumie.
Tu report był.
A pierdolę, serio? Tak w tłumie kogoś dźgnąć w plecy? Ja nawet ciała nie widziałem, musiało być, no nie wiadomo, bo tam było z pięć osób były.
Super, super jest.
Albo więcej.
Nie było pięciu osób, były trzy osoby. był
Ja byłem.
Nie.
Tajemniczy, był Legjon i kubox. Były tam trzy osoby na Staku, bo ja zdążyłem odbiec od tego.
A gdzie było ciało?
No ja dopiero podbiegłem i od razu zgłosiłem, jak zobaczyłem.
Były, nie, to nie był bomber. Trzy osoby były, cztery osoby tam stały, jedno poszło zabójstwo na Juniora i ja odbiegłem i zostały trzy osoby.
No.
Tajemniczy, Legjon i kubox.
No ja taskę robiłem, skończyłem, patrzę report, nie?
No ja podbiegłem i od razu zreportowałem, jak zobaczyłem.
A gdzie dokładnie było to ciało?
No musiało leżeć schowane za nimi.
Nie, Nie.
Na temperaturze. A gdzie?
Temperatura!
Znaczy, nie, to był przycisk czy temperatura?
No, nie, to było... No, może.
Na pewno wiem, że tam
Temperatura, widzę, gdzie jestem na mapie pod tabem.
Więc
ale czekajcie, chodzi o lawę, czy chodzi o laboratorium?
O laboratorium.
Aha, okej. No to ja w O2, Kamilek też jest w O2, widziałem.
KOP jest w adminie.
Mógł być super, mógł być bomber.
W adminie.
No.
Nie, ja jestem po prawej od
w ofisie, no, W ofisie.
to.
Ej, czemu dwa na Kamilka, co jest?
Bo nudziło mi się.
Kamilek sam na siebie jesteruje znowu.
Ej, ale on ma albo G, albo Jestera, to fakt.
Ej, nie wiem, w ogóle ja zapomniałem, kurwa, jaką ja rolę mam, nie? Mogłem tam zrobić tego medium, chociaż nie jestem pewny nawet, jak on działa. Beka ze mnie.
Lawek zajebał. I Blaszka też.
Nieprawda.
Co?
To nieprawda.
No nie, no to było tak cudowne, tak cudowne.
A jedno ciało tylko, czy nie?
Mnie Blaszka zajebał, a Lawek zajebał Bladiego.
A i Time Lord?
Tak, Time Lord wleciał.
To nieprawda, to nieprawda, słuchajcie.
A mnie Lawek przekonuje osobiście.
Słuchajcie, to nieprawda. To nieprawda. Prawda jest taka, Prawda jest taka, że AB po prostu stracił brata, bo chciał zabić mnie, a zabił Bladiego.
Nieprzekonywujący, nie? Nie, AB jest czysty, bo naprawił AB
Nie.
Cisza!
Było dwóch AB, ktoś się przetransportował na AB'ego, AB fejkowy naprawiał prąd, a prawdziwy AB zabił przy mnie i przy Blaszce.
Dobra, wyrzućmy tego lawka, bo się wkurza jak gada.
Dobra,
lecisz lawek do lawy.
Lawek do lawy.
Co?
Do lawek.
Lawek do lawy, to mnie przekonało. O, jednak nie.
Do lewek, co jest?
Pogratulować, nie? Najpierw Blaszka, najpierw Blaszka.
Najpierw
Ja na lawka zagłosowałem.
Już na lawka dałem.
No, to lawek.
Do lawy.
Głosować,
Doknesowi wystawał pędzel z wenta jak coś.
No i żadnego nie wywalimy, kurwa.
Nieuczesany był dzisiaj.
spokojnie,
To daje nam informację.
Prosekutor,
A lawek jest drugi, lawek jest drugi.
Doknes, Doknes, Doknes.
Chłopaki, chrońcie mnie.
Dobra, możemy poczekać i zgłosić ciało Doknesa po prostu.
No chodź tutaj.
Uratowałem Doknesa przed śmiercią.
Ty go zabiłeś, greeeen0?
Tak.
Nieźle, Sigma!
Dlatego
No i
Dobra, ale lawek biegł za mną rozpędzony, to jest fakt.
No dobra, następnym impostorem jest kaopej.
Co? Czemu niby? Zapytajcie Janinę.
Nie, no chyba nie jest.
To jakieś flashbacki z poprzedniej rundy chyba.
Powiem tak, KO teraz mógł mnie zabić, miał tyle okazji, bo stałem dosłownie sam w nim.
No teraz nie zabił, ale zabił wcześniej.
Dzięki za Amelka,
Nie wydaje mi się, że
W pierwszej rundzie zabił w tym laboratorium.
Nie, bo tam nie było tam KOP-a. Na pewno.
Dobra, ABX na KOP-u.
Wytyfy, znowu mnie męczą.
Co
akurat KOP widać, jak jest impostorem po ruchach jego, a teraz nie jest.
Ja tam bym dał AB'emu wygranko na egzekucjonerze. Niech ma odcinek.
Ostatnio.
Drugi raz mnie nie wylosowało.
Przecież wyrzuciłem Lawka i wyrzuciłem Blaszkę, którzy byli impostorami, no.
Tak,
dobra, dajcie AB'emu odcinek zrobić.
W sensie, no powiedziałem impostorów.
no Wiem.
No.
AB jest czysty.
No jestem czysty.
Doknes raczej też, bo się chciał schować za reaktorem.
Nie wierzę, że są trzy na mnie, ja pierdolę.
Ja cię bronię i ty na mnie głosujesz. Dobra, mam cię w dupie.
Co?
Dobra, kto we mnie cały Ktoś we mnie
Kto na kogo? Ja skipnąłem.
Okej.
Taki kolega.
Co?
Ja nie dopiero pewno zobaczyłem, biedaku.
Spoko, przyzwyczaiłem się.
Nie zabijajcie Janiny, Bladiego, już więcej, proszę.
Ja pierdolę, tak się bałem, dzięki Kubson, że cofnąłeś. Jezus.
Co?
Dobra, ej, dobra, ja muszę zadać bardzo ważne pytanie. Kubson.
No?
Czy ty byłeś teleportowany?
Tak,
Przepraszam, mogę ja?
Dobrze, chwilą.
Mogę ja?
No możesz, pewnie.
Bardzo proszę o głos. Mangetsuu, co robiłeś właśnie?
Ja robiłem reaktorek, naprawiłem, poszedłem na kamerki i świeciły się.
I widział cię ktoś tam?
No widział mnie Janina.
Dobra, ja się muszę spróć, przepraszam, jestem Sirem i Janina jest na czerwono.
Dobra, to zaraz.
Aha. To trochę
No jazda,
Ogólnie tak, czekajcie, chwila.
Nie
Prawda.
Bo właśnie widziałem, jak Mangetsuu odbiega od ciała Eybiego.
Tak Janina jest na czerwono.
No to pamiętaj, że to może być Morphling albo Jester.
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 Co, że ty jesteś Jester? Janina to jest pewnie Jester, jak już.
No może być, może być.
Może być, no.
Ol Janina, please, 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 please.
Nie, nie,
ty jesteś naprawdę chory.
No przecież mam Sira, nie, ja pierwszy raz w to gram albo drugi.
Kurwa, mogłem w sumie pobiec za nim, ale bałem się, że będzie jakimś werewolfem czy coś.
Sonera, ja skipuję.
To już lepiej
Ja pierdolę.
Skipa, to jest Morphling.
To już prędzej może też być Mangi, nie?
Jeśli impostorów nie ma, to może być glitch. Pamiętajcie.
Jeśli nie stałeś na kamerach jednak.
Mangetsu, Janina, Gigasus,
Aha. To po co ja mam tą wam umiejętność?
No... Pokazuję ci, nie?
No to mi pokazało.
Jak na razie to, Cofałeś się tak do mnie, chciałeś mnie zabić.
Musimy jeszcze wykluczyć, mamy aktualnie dwóch podejrzanych takich mocnych, nie?
Chrońcie mnie, chrońcie mnie.
Kurwa.
No dobra, no
zajebałem Mangetsu.
Dobrze, Sigma.
To co, to Janina jest ostatnim jakimś?
Jestem.
To może zostawmy go, zostawmy go.
Nie, nie zostawiamy
Ja mogę
Grino zajmie. Grino się nim zajmie.
Grino sprawdź, Grino sprawdź.
Grino się nim zajmie.
Jest, spokojnie.
Kim jest Grino, że zabija?
Grino?
No, jest to dość oczywiste, nie wiem czemu jeszcze on żyje.
Cichutko, cichutko.
Ale on powiedział, że jest... Dobra, ja jestem szeryfem, no on powiedział, że jest Sirem, kurwa, i go nikt nie zabił.
Może on cię może zgadnąć.
Jeszcze możesz Kamilka zabić bez Jesterem.
Znowu?
Jezu, odpierdolcie się ode mnie.
A co to znaczy, że
najpierw Janina, najpierw Janinę.
Nie, dobra, go Kamilek.
Że co? Co Kopej?
Co to znaczy, że jest szeryfem?
Kamilek, Kamilek.
No, że może zabijać impostorów, ale jak nie trafi, to umiera.
To jest dziwny, kurwa, śmierdzi.
Szeryf jest na tutaj.
Nie, żadnego
Janina, błagam, Winek. Janina i Winek.
No brawo.
Oj, super.
Janina, proszę, błagam.
Janina,
Janina, błagam, Janina.
Zajebałem ich, głosujcie.
Dobra, no nie wiem.
Janina, no.
Janina i Winek.
Nic nie zrobiłem.
Kurwa, mówię wam, Kamilek, do chuja.
Ale czemu Kamilek?
Janina, to ja odpierdoliłem.
Jezus, jak chuj.
Ale co ty odpierdoliłeś?
A pewniaczek serio jest jesterem.
Co? Spierdolisz, Kamilek.
O Boże.
Co?
Cóż.
No czekajcie, bo ja coś nie rozumiem. Jak ty kurwa Kamilek odjebałeś Greena, który miał szeryfa, bo nie kumam.
Jesteś kurwa głupi jak chuj.
No właśnie, no, nie wiem co ty pierdolisz, no.
Ja bym chciał powiedzieć, że Kamilek jest jesterem, a Peciu jest, Peciu jest jego GA, no.
No tak.
Więc nie dajcie im tego.
to moja Wywalaj.
Może tak być, może tak być. No to co, Janina, tak?
Janina.
Janina. Bo wcześniej się na tym tropy urwał, że albo Janina, albo Mangetsuu coś odpowiedział od ciała.
No tak.
No to już zróbmy tego Janinę.
No to prawda, zróbmy to może, no.
Aha.
Janina, masz coś na swoje usprawiedliwienie?
No kurwa, no co mam powiedzieć, to już wcześniej kurwa kaopej latał za mną z dwie rundy wcześniej kurwa mnie gonił. Kuj... Oj!
<laughs> Ale bomba poszła.
No, nie robi się tak, nie robi się tak, to po pierwsze. Po drugie, kaopej, ty za mną latałeś z dwie rundy i dzięki temu prawdopodobnie żyjesz, że Kubson mnie zobaczył i wtedy się czułem kurwa bezpiecznie, ale spoko, jeśli chcecie na mnie, okej, nie ma problemu.
Mogę skipnąć, nie masz tak wielki mózg, że ci uwierzę ci,
Nie ma żadnego problemu.
mogę skipnąć, ale pewne duchy coś mi podpowiadają, nie?
Nie popełniłem ani jednego zabójstwa w tej grze.
No bo nie zdążyłeś, bo cię wsypałem.
Co, Janina?
Jak szef.
Ja już Skipa, więc
zabijcie mnie.
wyczułem cię, wyczułem.
Ej, w ogóle...
Kurwa, no. Janina to spoko ziomek.
No to prawda.
Ej.
No prawda, prawda.
Ej, w ogóle wiecie co? Wyobrażacie sobie, jaka była sytuacja, że ja byłem <laughs> GA, uwaga, ja byłem GA Blaszki. Blaszka...
No i mówiłem!
No.
Nie po
zabiłem prostu. Na początku Junior był GA.
Ja działa executioner, że ja muszę po prostu
Dajcie Bladiemu powiedzieć,
No Bladi mów, Bladi mów.
Ten Junior był GA Blaszki, odwala go lawek, ja zabieram rolę GA i mówię, o jestem GA Blaszki. I potem w następnej rundzie lawek mnie znowu odpierdala, Timelord mnie wskrzesza i Blaszka mnie dopierdala.